Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Trochę roz-, rozpędziłam się z poprzednią gimnastyką, przepraszam. A dzisiaj ćwiczymy tak z piętnaście minut. Potem mam lekcję języka paskudnie trudnego. No ale trudno. <laughs> Trudności są po to, żeby je pokonywać. Stoimy w pozycji lekko rozchylając stopy. Luźna pozycja. Rozluźniamy ramiona. Ręce w bok. I jedna strona, i druga. Rozciągamy sobie ramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. No i głowa. Ważna, ważna sprawa, rozciągnięcie mięśni szyi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy. Głowa w dół. Sprawdzamy, czy brzuszki są napięte. Wdech, wydech, wdech i wydech. Głowa w górę i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowujemy się i znowu głowa na ramię. Szyja powinna być porządnie rozciągnięta i kark. Wdech, wydech. Teraz druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech. Głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. Lekko rozluźniamy i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podnosimy głowę i krążymy dookoła osi głową, a oczy też wodzą za naszym ruchem głowy. Raz, dwa i trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. I rozluźniamy. I wdech, i wydech. Dobrze. A teraz Dłonie oczywiście musimy zadbać o naszą urodę niewątpliwą. Kiaps, dłonie nad obojczyk i ukosem w górę, oglądając się, zadzieramy głowę, brodę wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Troszeczkę wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wytrzymujemy i wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy na pewno napięcie tutaj na, na szyi. I druga strona. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. I rozluźniamy również barki. Raz. Powoli, bardzo, barki są bardzo ostre, delikatne. Trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i barki mocniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i biodra. Troszeczkę niżej schodzimy. Raz, dwa, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Rozluźniamy plecy. Coraz niżej ciągną nas luźne ręce, coraz niżej plecy staramy się mieć proste. Wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze niżej głowa. Opieramy dłonie na kolanach i powoli, powoli głowa ostatnia. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Rozluźniamy się lekko. Wdech, wydech, wdech i wydech. I kładziemy się. I teraz ćwiczymy wszyscy. Wszyscy, wszyscy, również ci nasi, kole, to nasze koleżeństwo, które leży, <laughs> a powinno ćwiczyć. I zachęcamy wszyscy. W towarzystwie zawsze raźniej. Fajnie. Dobra, najpierw zaczynamy od takiego rozluzowania. Leżymy sobie na płasko, na mat, macie czy na materacu. Zadzieramy sobie stopy do góry mocno, mocno i w dół. Palce wyprostowane. Chwileczkę wytrzymujemy i znowu góra.
Cały czas oddychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy głośno ustami. O. I jeszcze raz. A teraz sobie podrep, podrepczemy, czyli najpierw jedne, jedna stopa ma wyprostowane palce, a druga zgięte. I drepczemy. Ruch wychodzi aż tutaj z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz ustawiamy się piętami i wciskając pięty w matę czy w materac wędrujemy w kierunku naszych pośladków. Raz, dwa, brzuszki napięte, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, wędrujemy z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Rozluźniamy i drepczemy, czyli palce jedne zgięte, druga stopa wyprostowana. Raz, dwa, trzy, mocno, cztery, pięć. Rozluźniamy lekko. Wdech, wydech i tuptamy sobie z powrotem do pośladków. Uwaga, raz, pięta uderza o materac. Ra, brzuch napięty, cztery, pięć, sześć, siedem. Uruchamiamy sobie obieg limfy, szczególnie jak się leży, to stworzą się zastoiny. Musimy sobie to rozluzować. Hop, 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 hop. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wędrujemy z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. No <laughs> i teraz y, stopa wyprostowana i zgięta. Raz, mocno, dwa, trzy, cztery, pięć i wędrujemy sobie z powrotem. Czujemy, że robi się ciepło nad stopy, to też jest dobrze, jak się szczególnie leży. Wdech, wydech. Rozkładamy sobie ręce leciutko w boczek i Kolana na jedną stronę przeciągamy, tak, staramy się jak najgłębiej, żeby kolano nad kolano było, ale nie jest to konieczne. Wdech, wydech. Wracamy do stopy, wracają na matę i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Postawa, tak, stopy są na macie. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy na macie. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy stopy na macie. Rozluźniamy je sobie leciutko. I ostatni raz na tą stronę nóżki. Trzy, cztery, pięć. Jesteśmy. Stopy mamy na macie i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz chwytamy sobie kolana i przytulamy do, do siebie. Krążymy leciutko, masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Stopy wracają na matę. Kolana mamy leciutko rozchylone. I teraz składamy sobie ręce na amen i podnosząc lekko głowę między kolana. Raz i dwa. I krążymy. I trzy. I cztery. I pięć. Dłonie na, na udach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz składamy sobie dłonie i do, między kolana. Raz. Rozciągamy się do tyłu. Dwa, trzy, cztery i pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz dłonie złożone. Wjeżdżamy między kolana i do góry. Hop. I hop. I hop. I hop. I rozluźniamy. Podkładamy sobie dłonie pod potylicę i bujamy się raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie dłoń, głowę na matę, rozluźniamy się, nogi w górę, rozluźniamy najpierw stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz takie malutkie kółeczka. Raz i troszeczkę niżej. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rowerek. Raz. Powolny, ale dokładny. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i znowu kółeczka. Raz, na zewnątrz. Dwa, trzy, cztery. Ile tak nisko, jak ktoś może, tak? I z powrotem. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I podnosimy sobie znowu nóżki w górę i ostatnie spiralki. Raz, dwa, trzy i do góry. Raz, dwa, trzy. Rowerek powolny, dostojny. Cztery, pięć i przytulamy do siebie nasze kolana i lekko krążymy, masując kręgosłup w jedną stronę i w drugą. Opieramy sobie stopy na macie. Wdech, wydech, unosimy ręce w górę i rozciągamy raz jedną rękę, raz drugą. Raz, dwa. Kręgosłup le- leży nieruchomo, tylko ręce od barków gdzieś nawet niżej pracują. Trzy, cztery, pięć. Do tyłu ręce. Rozciągamy do przodu, do tyłu, mocno, do przodu, napięte brzuszki, do tyłu i do przodu.
I rozciągamy sobie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, rozciągamy, podnosimy ręce i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się mocno w tył, unosząc głowę, trzepiemy raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I kładziemy z powrotem głowę na macie. I teraz nogi. Dbamy cały czas w każdych ćwiczeniach, pamiętamy o mięśniach dolnych brzucha, zwieraczach i o pośladkach. Zwieracze są szczególnie w naszym wieku bardzo ważne. Nie powiem o przyczynach. <laughs> Wdech, wydech, czyli unosimy sobie lekko kolana w górę i staramy się je rozchylić. Napinamy przy tym mięśnie pośladku, brzucha i zwieracze zamykamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociskamy kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dociskamy. Trzy, cztery, pięć. Cały czas jest napięcie w dole brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dociskamy. I opuszczamy nogi. Stopy na, na, na macie czy na materacu. Rozluźniamy sobie stopki. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Kładziemy sobie nogi wygodnie wzdłuż ciała. Rozciągamy do tyłu i do przodu. Kładziemy dłoń na udach do tyłu i do przodu. Teraz unieśmy lekko głowę i do tyłu i do przodu. I jeszcze raz tył i przód. I odpoczywamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dłonie kładziemy sobie wnętrzem do góry. Chwilę odpoczywamy, poruszamy palcami rąk, nóg. Wdech i spokojny wydech. Wdech i wydech. Teraz jedna noga na macie. Przekręcamy biodra na boczek i przechodzimy do siadu skrzyżnego.
Albo po prostu do siadu, jak nam wygodnie. Dobrze. A teraz ręce w bok. Rozciągamy sobie mięśnie piersiowe i do tyłu leciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce na kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluzowujemy i znowu dłonie w górę i w boczek ukosem. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźniamy. I jeszcze raz hop, ręce w górę, ukosem w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Patrzymy na jedną rękę, na drugą i opuszczamy. Świetnie nam to wyszło. Rozluźniamy się. Nabieramy powietrze nosem, siedzimy prosto. Wdech, wydech, wdech i wydech. Dłonie w bok. Nabieramy powietrze, unosimy ręce w górę, rozciągamy się i z wydechem dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń, czyli do jutra. To będą, będzie ostatnia gimnastyka, bo ja potem muszę popodróżować, więc nie będę miała możliwości nagrania. Gdzieś we wtorek przyszły po prostu zacznę, ale jeszcze jutro poćwiczymy sobie. No, <laughs> na razie.